I teraz właśnie przejdziemy do tej Ukrainy, ponieważ wspomniany już Daniel Halicki w 1253 roku koronuje się na króla Rusi. Daniel Halicki panuje nad zachodnimi częściami ziem ruskich. To jest pogranicze dzisiejszej Ukrainy, Polski, Białorusi. To są te tereny Lwowa, Galicji, no stąd właśnie Księstwo Halickie, później Galicja, to wszystko jest językowo powiązane. Wchodzi w to też tak zwana Ruś Czarna, czyli dzisiejsza zachodnia Białoruś z Grodnem na czele. Ale i tereny polskie, ponieważ co ciekawe, stolica tego państwa znajdowała się w Chełmie, w naszym polskim mieście, które do dzisiaj do Polski należy. I dlatego niektórzy Ukraińcy tak twierdzą, że właśnie Przemyśl, Chełm to powinno do nich należeć. Ukraińcy bardzo się do tego państwa Daniela odwołują, uważając, że to była ta pierwsza Ukraina, choć to państwo nazwy Ukrainy nie nosiło, nazywało się Królestwem Rusi. Tutaj w przeciwieństwie do tego, że dawniej się ci władcy nazywali kniaziami, bądź też nawet byli zwani kaganami przez długi czas, na pamiątkę tego legendarnego kagana. Tu co jest jednym z powodów, dlaczego uznaje się, że ten kaganat ruski faktycznie kiedyś istniał, że ten tytuł władcy cały czas był później jeszcze używany. Natomiast Daniel koronuje się na króla, zakłada to państwo, które przetrwa następne blisko 100 lat i zakłada pewne miasto. Ma syna Lwa, więc na jego cześć zakłada miasto Lwów. Więc Lwów nie został przez Polaków założony, pomimo że przez większą część istnienia należał do Polski i miał wielki wpływ na naszą historię. To jednak to właśnie Rurykowicz, Daniel Halicki był założycielem tego miasta. Choć trzeba powiedzieć, że ten zachodni odłam Rurykowiczów miał bardzo bliskie związki z Piastami, więc Daniel Halicki miał w sobie trochę polskiej krwi po kądzieli. Ale w międzyczasie na północnym wschodzie, na terenach dzisiejszej Rosji rozwija się cały czas ta druga linia Rurykowiczów, ta włodzimierska. Wówczas między innymi panuje wielki bohater Aleksander Newski, można powiedzieć jeden z tych czadów prawdziwych, ten, który odpiera ataki Ataki zakonów, które mają niedaleko swoje państwa, tych niemieckich zakonów, między innymi Krzyżaków. Pokonuje ich tam w bitwie na jeziorze takiej słynnej. Później oczywiście radziecka propaganda zrobi piękny film na ten temat. Sergiej Eisenstein, słynny reżyser. Polecam film zobaczyć. Film nakręcony w czasie, kiedy Związek Radziecki był, że tak powiem, cały czas straszony tą inwazją ze strony hitlerowskich Niemiec, więc tutaj te niemieckie zakony miały właśnie symbolizować to zagrożenie niemieckie, które już istniało w średniowieczu i istnieje cały czas. Byli tam też pokazani Mongołowie, którzy niby mieli symbolizować Japończyków, z którymi Rosjanie na początku XX wieku przegrali wojnę. No bo pomimo wielkich sukcesów Aleksander Newski nigdy z Mongołami nie walczył, nie zrzucił tego jarzma, cały czas im haracz płacił. On był wnukiem, on był, przepraszam, synem Jarosława II, czyli tego, który został uznany przez Mongołów za władcę Rusi. Natomiast jego synem był Daniel tak zwany Moskiewski, ponieważ wówczas to powstaje pewne miasto. I to właściwie gród, i ten gród też zyskuje później na znaczeniu, oczywiście chodzi o Moskwę, natomiast cały czas stolicą tamtego księstwa jest Włodzimierz. O tym trzeba pamiętać. A w międzyczasie Kijów zostaje zniszczony w 1299 roku, niedługo później, przez Tatarów i centrum Rusi przenosi się już ostatecznie do Włodzimierza nad Klaźmą. Między innymi patriarcha Kijowa ucieka wówczas i przenosi się do Włodzimierza. I już oficjalnie Włodzimierz jest tą stolicą całej Rusi, całej tej podzielonej Rusi, podzielonej oczywiście na wiele części. Warto jeszcze wspomnieć, że w przeciwieństwie do tej linii włodzimierskiej, moskiewskiej, ta linia halicka, możemy nazwać ją ukraińską Rurykowiczów, przeciwstawia się Mongołom, nie płaci im tego haraczu i Mongołom nie udaje się już opanować tego księstwa halickiego, ponieważ Wokół niego jest wiele innych silnych państw, przede wszystkim ta rosnąca w potęgę Litwa, są też polskie księstwa, więc po prostu Mongołowie na razie pod panowaniem mają te pozostałe tereny Rusi, zwłaszcza tą północno-wschodnią Ruś, czyli tą wówczas centralną, można powiedzieć, tą, która jest centrum wszystkich ziem ruskich i tamci władcy na razie cały czas płacą te haracze. Natomiast jeden z nich postanawia się zbuntować, jest to Michał Twerski. Był on młodszym bratem Aleksandra Newskiego. Było to na początku XIV wieku, jest księciem włodzimierskim, buntuje się przeciwko chanowi i, co ciekawe, używa pewnego nowego tytułu. Nie księcia, nie króla, tylko cara. Tytuł cara, jak się okazuje, już był wcześniej używany, jeszcze przed rozbiciem dzielnicowym czasami też tak nazywano władców, a wzięło się to stąd, że carem nazywano cesarzy bizantyjskich. Na Rusi Konstantynopol był nazywany Cargradem, a wiemy, że Bizancjum ogromny wpływ na te ziemie ruskie miał, no stąd oczywiście Rusini przejęli prawosławie. No, Michał Twerski za długo nie porządził. Zostaje pojmany i ścięty przez Tatarów w 1318 roku i na razie te bunty się kończą. Natomiast syn Daniela Moskiewskiego i wnuk Aleksandra Newskiego, Iwan Kalita, zostaje wtedy władcą Rusi dzięki poparciu Mongołów i co ciekawe, tenże Iwan siedzibę ma już w Moskwie i od tego czasu siedziba księstwa Włodzimierskiego przenosi się do Moskwy i historycy uważają, że od tego czasu mówimy już o tym Wielkim Księstwie Moskiewskim, tak zwanym, natomiast jest to taka nazwa nadana później, ponieważ to cały czas był ten sam organizm państwowy, cały czas było to samo księstwo włodzimierskie i cały czas ci władcy używali przede wszystkim tytułu księcia włodzimierskiego, dopiero później moskiewskiego, dlatego że Włodzimierz był starszym miastem i symbolicznie, kulturowo gdzieś tam ważniejszym od Moskwy, pomimo tego, że w Moskwie mieściła się już wtedy siedziba tych władców. Iwan Kalita zasłynął jeszcze jednym, zakłada fortecę zwaną Kremlem. Tą nazwę oczywiście każdy z nas zna. W 1340 roku Wybucha wojna między Polską a Litwą. I ta wojna ma tutaj ogromne znaczenie dla historii Rusi, dla historii zwłaszcza Ukrainy, ponieważ toczy się o to państwo założone przez no może nie do końca założone, ale którego tym najbardziej znanym władcą był Daniel Halicki. Jego potomkowie już tam nie używali tytułów króla, to byli po prostu książęta haliccy. Natomiast ta linia Rurykowiczów w pewnym momencie wygasła i co ciekawe, ostatnim władcą został jeden z książąt piastowskich. Po prostu ta linia Rurykowiczów była aż tak blisko z Piastami spokrewniona. I przez to, kiedy już nawet ten jeden książę właśnie piastowski zmarł, nie pozostawiając męskiego potomka, wówczas między innymi Kazimierz Wielki, który panował w Polsce, postanowił zgłosić swoje pretensje po prostu do tych ziem halickich. Aczkolwiek nie tylko on, ponieważ także Giedyminowicze Litwini, oni także byli spokrewnieni z książętami halickimi, z potomkami Daniela. I oni także te pretensje do tych ziem mieli. Wybuchła bardzo długa wojna, która z przerwami trwała aż do 1392 roku, kiedy to doszło do słynnej unii personalnej między Polską a Litwą. Wówczas to po prostu ta Ruś halicko-włodzimierska, też tak zwana, albo halicko-wołyńska. Halicko-włodzimierska, ponieważ jest jeszcze jedno miasto o nazwie Włodzimierz, które dzisiaj znajduje się na Ukrainie. Nie mylić z tym Włodzimierzem nad Kluźmą. Stąd też powstanie później nazwa Galicja i Lodomeria, taka bardziej zlatynizowana na tę ziemię. No i właśnie zostaje to podzielone, Wołyń dostaje się Litwie, natomiast większość tych ziem, łącz przede wszystkim z Lwowem, dostaje się Polsce i Lwów wtedy staje się tym polskim miastem, jednym z ważniejszych, jak się okazuje. Był to duży sukces też Kazimierza Wielkiego, ponieważ to już jemu się udało ten Lwów opanować. Lwów, który w międzyczasie stał się stolicą tego państwa. Jak już wspominałem wcześniej, był to Chełm, który do dzisiaj należy do Polski. Później została ta stolica przeniesiona do Lwowa. Jak już mówiłem, Ukraińcy bardzo w swojej historii się do tego państwa odwołują, mówiąc, że to była ta Ukraina. Natomiast trzeba pamiętać, że to państwo oczywiście poza tym, że się Ukrainą nie nazywało, to też nie było w jego ziemiach Kijowa. Kijów był krótko opanowany przez Daniela Halickiego, później go stracił.
Było to księstwo kijowskie, które jednak było mało ważne, było podległe oczywiście Mongołom i było mniej ważne w stosunku do tego księstwa włodzimierskiego, które znajdowało się na północnym wschodzie. No, a sam Kijów zostaje w 1363 roku opanowany przez Litwinów i włączony do Wielkiego Księstwa Litewskiego. I wówczas dochodzi jeszcze <laughs> do pewnego, no, wydawałoby się mało ważnego wydarzenia, ale które ma duży wpływ do dzisiaj, między innymi na putinowską propagandę, jak się okazuje, ponieważ w 1361 roku patriarcha Konstantynopola Kalistus wprowadza dwie nazwy. Wielka Ruś, która odnosi się do księstwa włodzimierskiego, i Mała Ruś, która odnosi się do terenów Kijowa. Dlatego dzisiaj niektórzy Rosjanie nazywają Ukraińców Małorusinami, że Rosjanie to są Wielkorusini, Ukraińcy Małorusini, no Białorusini to Białorusini, są czy takie te narody, które według Putina między innymi stanowią tą historyczną jedność. Natomiast Ukraińcy no niechętnie się na pewno Małorusinami nazywają. Czasami też Rosjanie mówią, że Ukraina to jest właśnie mała Rosja, mała Ruś. To od tego pochodzi, co napisał w XIV wieku ten Kalistus, więc to nie jest wymysł ani Putina, ani Rosjan, to jak się okazuje bizantyjski patriarcha wymyślił. Przechodzimy dalej. W tym czasie wśród Mongołów pojawia się pewien dosyć wybitny władca, Tochtamysz, który łączy ze sobą dwa takie państewka mongolskie, Błękitną i Białą Ordę. W ten sposób powstaje słynna Złota Orda, która jeszcze się będzie Rusinom dawać we znaki, ponieważ wnuk Iwana Kality, czyli Dymitr Doński, postanawia się właśnie zbuntować przeciwko Mongołom i nie płacić im trybutu. I udaje mu się w 1380 pokonać Tatarów w bitwie na Kuligowym Polu, ale 2 lata później właśnie ten wspomniany Tochtamysz zdobywa Moskwę, pali ją, później musieli ją Rurykowicze odbudowywać i przywraca tą zależność oraz daninę, więc jeszcze się ci Rusini z północnego wschodu nie mogą całkowicie uniezależnić spod tego tatarsko-mongolskiego jarzma. Ja tutaj trochę wymiennie używam tych nazw Tatarów i Mongołów. Wiadomo, to są inne ludy, ale oba te ludy no, były podległe swego czasu Czyngis-chanowi, później jego potomkom, tym różnym chanom, i to one tworzyły Te wszystkie chanaty, ordy, inne państewka, które istniały wówczas na terenie tej dzisiejszej południowej Rosji, powiedzmy. W 1380 roku w źródłach zaczyna się już pojawiać grecka nazwa na Ruś, czyli Rosja. Rosja, która brzmi ładnie bardzo, ale jeszcze nadal częściej się mówi Ruś. To jeszcze ta Rosja z czasem dopiero będzie się przyjmować. Rosja to jest po prostu po grecku Ruś. Oczywiście w źródłach tych bizantyjskich już się wcześniej to pojawiało, natomiast od końcówki XIV wieku pojawia się też w źródłach ruskich. W międzyczasie ten władca Złotej Ordy Tochtamysz traci na znaczeniu, ponieważ w środkowej Azji pojawia się ktoś silniejszy, większy czad. Tym czadem jest Timur Chromy. Czad chociaż no, był kulawy. Jemu udaje się zwasalizować Złotą Ordę, no i ta Złota Orda już coraz bardziej będzie tracić swoją potęgę. A w XV wieku już zostaje podzielona na kilka chanatów. Chanat krymski, który przetrwa bodajże na dłużej, kazański i astrachański. Przechodzimy już do XV wieku i tutaj zajmujemy się już tylko tym księstwem włodzimierskim, które już historycy tamten okres nazywają Wielkim Księstwem Moskiewskim, aczkolwiek jak już mówiłem, ci władcy przede wszystkim używają tytułu Księstwa Włodzimierskiego. Chcą też podkreślić swoje powiązanie z tym no, przez długi czas najpotężniejszym z ruskich księstw, które powstało właśnie w wyniku rozbicia dzielnicowego tej średniowiecznej dawnej Rusi. W 1446 roku Dymitr Szemiaka, który jest wnukiem Dymitra Dońskiego, przyjmuje nowy tytuł Hospodara Wszechrusi, czyli tym samym chce pokazać, że on ma prawo do całej Rusi, że to księstwo włodzimierskie bądź też moskiewskie to jest właśnie nowy spadkobierca tej dawnej ruskiej tradycji. A niedługo później, bo zaledwie parę lat później, upada Konstantynopol. I tym samym ta Moskwa staje się już centrum prawosławia, pojawia się teoria o Moskwie jako o trzecim Rzymie. Pierwszym Rzymem był Rzym, wiadomo, drugim Konstantynopol, trzecim ma być Moskwa, która staje się centrum prawosławia wówczas. Niedługo później na arenie pojawia się największy z czadów, moim zdaniem rosyjskich, gigaczad, Iwan III Srogi, zwany też Wielkim, prawnuk Dymitra Dońskiego. W 1471 roku podbija Nowogród, czyli tą pierwszą historyczną stolicę Rusi. Uniezależnia się od tych Mongołów, Tatarów Złotej Ordy, przestaje im już trybut płacić. W końcu to księstwo włodzimierskie, tudzież moskiewskie jest na tyle potężne, że może się uniezależnić. Żeni się w międzyczasie z krewną ostatniego bizantyjskiego cesarza Zofią, tym samym uznając się za następcę władców Bizancjum. Oczywiście używa tytułu cara. A w 1497 roku dwugłowy bizantyjski orzeł staje się herbem Rosji, czy też jak dzisiaj czasami mówimy godłem, choć nie jest to do końca prawidłowa nazwa. Oczywiście tym herbem jest do dzisiaj, jak wiemy. W XIV wieku Rurykowicze używają dalej tytułu Wielkich Książąt Włodzimierskich i Moskiewskich. Zawsze ten Włodzimierski jest na pierwszym miejscu, to o czym mówiłem. A Iwan III uznaje się za wielkiego księcia całej Rusi, używa też tytułu cara oczywiście i to bardzo często. I udaje się w końcu zniszczyć tą Wielką Ordę, która powstała w międzyczasie na zgliszczach Złotej Ordy. To już są coraz słabsze te państewka postmongolskie, powiedzmy. Zniszczone zostaje przez Chanat Krymski, jeden z tych chanatów, które w międzyczasie powstały. I ten Chanat Krymski jest oczywiście przez Iwana III jako zręcznego polityka wspierany. Iwan III oprócz tego też toczy wiele wojen z Litwą i dzięki temu wtedy akurat na Litwie panował syn Kazimierza Jagiellończyka, Aleksander. On też był przez chwilę królem Polski, bardzo nieudolny i słaby władca, pomimo tak wspaniałego imienia, które oczywiście nawiązuje do wielkiego czada ze starożytności Aleksandra Macedońskiego. Aleksander Jagiellończyk żadnym czadem nie jest, jest pieprzonym simpem i jest upokarzany przez Iwana III regularnie, niestety dla nas oczywiście, bo to król Polski. Iwan III mu podbiera te ziemie ruskie, choć Kijowa oczywiście nie udaje się jeszcze odebrać i o znaczeniu tego będę jeszcze wspominał później. W 1503 roku Litwa czasowo uznaje Iwana III za hospodara wszystkiej Rusi. Iwan regularnie używa tytułu cara. Tytuł cara już był używany w XI wieku. Wspomniałem, że to stary tytuł. Między innymi Jarosław Mądry, ten, który dokonał rozbicia dzielnicowego, był w ten sposób nazywany. Jak widzimy, były różne tutaj określenia na Rusi co do władców, od tego kagana przez księcia, kniazia właśnie aż po cara.